Już maj. Miesiąc, w którym zachwycamy się właśnie rozkwitłą wiosną, pełną soczystej zieleni i śpiewu ptaków, szeroką gamą intensywnych zapachów kwiatów i ziół. Te okoliczności skłaniają nas do zachwytu nad dziełem Stwórcy, który czyni to poprzez aktywację siły żeńskiej, pobudzanej energią słońca dać Boga, nabierającej dorodnych kształtów, intensywnych zapachów, życiodajnej wilgoci. Rozkwitająca wiosna w ten sposób prezentuje się nam właśnie w maju. Gdybyśmy chcieli przedstawić ją w formie spersonalizowanej, byłaby młodą dziewczyną, piękną panną o soczystych kształtach, pełną potencjału miłości. Zapraszam do wysłuchania gawędy na święto Bogini Łady.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią, powietrze oddechem, ogień siłą mą.
W zimny, lutowy wieczór poznaliśmy boginię Białą Bogę pod postacią dziewczynki Dziewanny. Była wtedy zimna, choć w głębi jej ziemskiego łona żarzyła się już iskierka życia. Aby to upamiętnić, paliliśmy świecę na jej cześć. Sypaliśmy też dla niej popiół, będący nawozem, by dać jej siłę do wzrostu. Wraz z narastającą życiową energią słońca dać Boga, siła ta rozwijała się każdego dnia, by zgodnie z naturalną koleją rzeczy dziewczynka mogła zamienić się w pannę. Istotę o najwyższym potencjale kreacji. W majowy dzień, w czasie, gdy księżyc wchodzi w pełnię, czyli w czas, gdy siła żeńska wychodzi w pełnię kobiecości, spotykamy się na tradycyjnym narodowym obrzędzie, by pożegnać dziewczynkę, boginię Dziewannę, a powitać pannę, boginię Ładę. Wykonujemy więc jej symbol, kwietny wieniec, będący odzwierciedleniem jej kobiecego łona, który przenika energia kreacji w postaci pala. I zaplatamy na nim wstążki. Zaplatamy je tak samo, jak zaplatamy włosy naszych córek, gdy z dziewczynek zamieniają się w panny. Witamy więc Ładę Pannę, boginię miłości i kobiecej seksualności.
To ona wnosi w nasze życie miłość. Miłość wyrażającą się w przyjaznych relacjach z innymi ludźmi. Jest także źródłem miłości erotycznej budującej nasze rodzinne związki. Do siły żeńskiej dąży, zgodnie z naturalną koleją rzeczy, siła męska, by ją napełnić stwórczą energią, dającą początek nowemu życiu. Bóg, będący życiem, daje je przez zespolenie męskiej energii z żeńską siłą kreacji, co wyzwala rezonans, wibrację, z której wyłania się cała materialna rzeczywistość. Tak jak pramatka, Boga Rodzicielka, zradza, czyli materializuje cały widzialny wszechświat Boga Świętowita, jak Matka Ziemia zradza swoje owoce, tak Białogłowa, kobieta naszego życia, zradza następne pokolenia i cały otaczający nas dostatek, zamieniając w nie boską energię życia Czarnoboga żywienia. Otaczamy więc szacunkiem i czcią boginię, która wszystko obdarza matczyną miłością. Wszystko to, co zrodziła, wszystko to, co kocha, otacza miłością dającą bezpieczeństwo, będącą tarczą ochronną na każdy dzień życia. Tak jak ziemia karmi pracowite pszczoły nektarem swoich kwiatów, jak troskliwa matka karmi swe dziecko słodkim mlekiem, tak bogini Łada karmi nas, swe dzieci, owocami płodnej ziemi. Wnosi w nasze codzienne życie ład i piękno. Sprawia, że wszystko jest ładne, by nam było przyjemnie żyć, byśmy w ładnym otoczeniu łatwiej osiągali kolejne stopnie rozwoju duchowego, byśmy doceniali doskonały owoc Boga, Stwórcy Wszechrzeczy i chwalili Go w Jego dziełach. Bogini Łada jest dla nas inspiracją do działania. To dla niej przenosimy góry, realizujemy ambitne cele życiowe. Chroni nas w codziennych wyborach, otaczając darem swej kobiecej intuicji. Zawierzamy więc jej swe życie jako królowej nieba, Pannie i Bogu Rodzicy, Dziewicy Ładzie, opiekunce naszych rodzin w każdej potrzebie. Jesteśmy jej więc wdzięczni za wszystko, co posiadamy, co nas otacza, za wszelkie dobro, które przychodzi do nas za pośrednictwem jej boskiego łona. Dlatego cieszymy się jej przybyciem w sposób szczególny w maju, miesiącu jej poświęconym. Dlatego zaplatamy pal majowy i stawiamy go w ogródkach, parkach i świętych gajach. Spotykamy się pod nim na majówkach, ciesząc się życiem i ucztując w otoczeniu soczystej przyrody. Wdzięczność swą okazujemy radością spotkań z rodziną i przyjaciółmi, wyrazami czci w postaci ulania na jej cześć biesiadnych trunków oraz ofiarowania słodkich ciasteczek i pierniczków w jej kształcie.
Tym sposobem okazana wdzięczność bogini przekłada się również na wdzięczność okazywaną naszym kobietom białogłowom, które codziennie biorą udział w dziele bogini, wnosząc do naszego życia to samo, co cała siła żeńska. Są bowiem jej częścią. Na te piękne dni majowe, dni miesiąca bogini Łady, życzę Państwu, abyście doświadczali jak najobfitszej mocy codziennej miłości, dającej harmonię w związkach rodzinnych, budującej dostatek i bezpieczeństwo. Chwała bogini Ładzie. Niech bogowie darzą.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią, powietrze oddechem, ogień siłą mą.